Siemanko moi kochani, ja jestem Bolson i to jest kolejny odcinek, a w sumie taka ciekawostka z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Dzisiaj eksplorowałem sobie całą mapę i robiłem, e, tutaj na live'ie w sumie. Tak by the way zapraszam oczywiście na Twitcha, jakbyście chcieli pooglądać albo Cyberpunka, albo inne różne gierki, w które, e, które gram. Tak więc taki mały, e, e, komunikat. No a teraz przejdźmy. Tu zacząłem, że robiłem te właśnie misje od N C P D, które mamy albo kogoś zatrzymać, albo po prostu zneutralizować. I tak też wpadłem tutaj na tą misję, e, która to jest, znajduje się w, e, Heywood. Tutaj mamy Heywood, a dokładnie w tej części tutaj Wellsprings. E, jak tu sobie z-, przybliżymy, mamy ten znacznik tutaj i to jest na dachu, e, budynku. Już wam pokazuję, e, jak tutaj dotrzeć. Jesteśmy tutaj. Tutaj mamy drogę, tu jak sobie wejdziecie do góry, to konkretnie musimy wejść tutaj sobie, po tym rusztowaniu.
Pierdolę, ta gra mnie bardziej stresuje niż życie.
O, słyszeliście, no właśnie, i tutaj do góry, przez ten, przez to ogrodzenie. Trzeba uważać na te kolce, bo tu można się zahaczyć. No i tutaj mamy Trauma Team. E, co prawda on tu nie wylądował i nie robi jakiejś, e, nie, żadnej interwencji, tylko mm, prawdopodobnie został wezwany przez jakiegoś, mm, konkretnego, znanego, e, znaną osobistość, która miała wykupiony pakiet. No i, no i został przejęty tutaj przez kogoś, e, przez tych tutaj napastników. Oczywiście musimy ich wszystkich wyeliminować.
Ponte abusado, mariachi. Si no, la se va a poner bien.
Oj. No i dobra. Tego co tu widzę, to chyba mamy już wszystko przelutowane. No i tak jak w tytule widzieliście, e, tutaj jeszcze nie to, ale też tutaj mamy tą skrzyneczkę, która jest zaznaczona, e, oczywiście celem zadania. I coś tu my mamy. Ostrze modliszkowe, granat błyskowo-hukowy i oczywiście, e, ten zapis rozmowy, ale najbardziej os-, e, nas interesuje ostrze modliszkowe. Wszystko sobie lutujemy, dodatkowo pieniądze mamy i tutaj prawdopodobnie teraz to nie wejdziemy, żebyśmy mogli zobaczyć, że możliwości jakie mamy. Ale jest to legendarne ostrze modliszkowe, które zaraz zobaczycie u Ripdoka. I tutaj wchodzimy sobie i popatrzcie. Tu zamiast tego mamy, ja te miałem już wcześniej kupione, co się okazało, że niepotrzebnie, ale my teraz podnieśliśmy te oto ostrze modliszkowe legendarne. No właśnie. I o to nam chodziło. Tyle to by było w sumie w tym odcineczku. Dokładną lokalizację widzieliście, jak to zdobyć. Widzieliście, no i tutaj jak się przedstawiają wszystkie obrażenia. Tak by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć.